Jeśli chodzi o ceny samochodów nowych, to tutaj nie, eksperci nie muszą ostrzegać. My już widzimy cenniki, które przychodzą dla roku modelowego dwa tysiące dwudziestego i te cenniki są wyższe w wielu przypadkach. To zależy od producenta jeszcze, jak duża jest ta zmiana, natomiast jeżeli producent jest mało zaangażowany w elektryfikację swoich produktów, no to te zmiany cennikowe są wyższe. Poniekąd trochę odzwierciedlają dwie rzeczy. Albo kary, które potencjalnie mogą przyjść, albo nakłady, które muszą w bardzo szybkim czasie, w bardzo krótkim czasie ponieść na zelektryfikowanie swojej floty. Jeżeli producent w drugą stronę wykonał tą pracę wcześniej awansem, no to te zmiany nie są aż tak bardzo zauważalne, bo ten producent czy ci producenci nie boją się wchodzić w rok dwa tysiące dwudziesty, bo już są na to przygotowani. Wtedy ta zmiana nie jest duża, nie jest szokująca. Podwyżki biorą się z dwóch głównych, nazwijmy to, źródeł. Pierwsze to jest legislacja, to znaczy kary, które czekają producentów za niezrealizowanie parametru średniego spalania czy średniej emisji C O dwa w danym roku. I to jest jakby ten kij, można powiedzieć, tak? Którym się straszy, że, że, że jest wymóg i że on będzie musiał być spełniony, bo jest kara. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz to są nakłady, które muszą być poniesione przez producentów. Do tej pory producenci inwestowali w rozwój samochodów, w rozwój silników w, w pewien sposób przewidywalny, stabilny, no i nadal muszą to robić. To znaczy muszą nadal rozwijać samochody z silnikami spalinowymi, a jednocześnie muszą ponosić nakłady na rozwój czegoś, do te, o czym w ogóle nie myśleli, czyli rozwój baterii, chemii, e, która jest jakby stojąca za bateriami, silniki elektryczne, oprogramowanie, które tym wszystkim steruje. Coś, co dla nich w wielu przypadkach jest e, tą e, terra incognita, tak? Oni tam nigdy nie byli, a nawet jak byli, to bardzo szybko wrócili gdzie indziej i stwierdzili, dobra, spalinowe są ok. A dzisiaj muszą to nadrabiać, tak? Więc to są bardzo duże nakłady na, na ten tak zwany po polsku ładnie research and development. To, to są dwa główne czynniki. Bo oczywiście można mówić o inflacji, o wielu różnych innych rzeczach, ale to są marginalne i one miały zawsze mm, miejsce. Jak się popatrzy na samochody i cenniki przez lata, to mniej więcej cenniki rosły tak inflacyjnie dwa do trzech procent, może pięć procent u niektórych producentów. Częściej to były skoki wynikające ze zmiany modelu. Tak? Dany model trochę droższy był niż poprzedni i tutaj była próba kompensacji. Dzisiaj cenniki rosną niezależnie od tego, czy dany samochód coś więcej sobą oferuje. Ta zmiana wynika właśnie z tego, że rośnie koszt funkcjonowania producenta jako producenta.